Dzień dobry, dzisiaj odwrócona kolejność. Najpierw praca. Jesteśmy w moim biurze. Wstałam skoro świt. W piżamie, w szlafroku siedzę przed kompem od ponad dwóch godzin. Więc dopiero później zrobię makijaż, się ogarnę. Mam czasami tak, szczególnie właśnie po długich weekendach, <laughs> po jakimś takim czasie odpoczynku, kiedy nie mogę dojść do siebie albo kiedy się mega nie wyśpię i właśnie na rano mam zaplanowaną pracę w biurze domowym, wtedy nie spinam się makijażem przed samym wyjściem. No zdarza się to, owszem. A że dzisiaj przede mną i przed wami, przed waszymi oczami kolejna metamorfoza moich włosów. Wiecie, że bardzo lubię się zmieniać i znowu się zmieniam, ale tak naprawdę wejdę drugi raz do tej samej rzeki, <laughs> to tym większy będzie kontrast. A nie wiem, czy zauważyliście w tle mój piękny plakat Strażnicy Galaktyki Volume dwa, który dostałam od Basi, cudownej osoby, z którą mamy kilka wspólnych pasji. Jedną z nich jest właśnie kino. Także niedługo Marvelek znowu w kinach i na pewno nagram dla Was odcinek z filmami, które polecam. Właśnie był kurier. Zobaczcie, co do mnie w końcu przyszło po chyba dwóch tygodniach. Zamówienie z Missguided, także na pewno będzie odcinek z mierzeniem tych rzeczy. I mam jeszcze jedne rzeczy do mierzenia, ale to powiem Wam za chwilkę. Zobaczcie, jakie brzydkie buty sobie kupiłam. Nigdy nie miałam w swoim życiu tak brzydkich butów, które jednocześnie tak bardzo by mi się podobały. Czy to jest normalne? Jarać się czymś, co jest brzydkie?
Dobrze, siedemnastego maja to piątek, godzina piętnasta.
<laughs> Nie ma to jak być skromnym.
Kurde, weź.
Same skromne osoby tutaj dzisiaj.
Ja, ja zapomniałam o tym.
Jest Shiny Syl,
Cześć!
z którą drugi raz tak naprawdę jesteśmy u Alinki razem.
Jeszcze brzydka.
Nie wiem, gdzie jest Alinka. Cześć, Alinka.
<laughs>
Tak, ostatnio jak byłyśmy razem, jakby Alina na zmiany nam nakładała właśnie farby, więc
Chwila mi koka. I uznałyśmy, że to jest super chodzić razem do fryzjera.
naprawdę spoko.
Więc postaramy się tak robić w miarę możliwości, ale tak.
My mamy okazję do spotkania. Nam to wydłuża czas jakby pojedynczej wizyty, ale Alinie jakby skraca.
Halo, dzień dobry. Więc ona dzięki nam zyskuje, my zyskujemy, bo się wszystkie naplotkujemy, także win-win.
I mamy po prostu happy days.
A nie wiem, czy Lola pokazywała, że mamy babeczki.
Ile piwa.
Babeczki mamy.
Nie mnie zainteresowało piwo.
I takie coś, co to jest?
Nie wiem, to Alinka nam tutaj wyłożyła.
Ja miałam nie jeść od dzisiaj słodyczy po świętach, no to fajnie.
Ale jeszcze trochę są święta.
O Jezu, to jest takie jak maltesersy.
Dobra?
Mm, najgorzej, bo to jest coś takiego, że jak weźmiesz jedno, to nie możesz przestać.
Mm. To nie jest...
Nie, to nie jest Maltesers, troszeczkę inaczej smakuje.
To nie, to są, to są chyba Lidlowe Maltesersy, nie?
A tam panowie wyładowują mm, kegi z piwem.
To? Z Lidla?
Ale nie będę pokazywać ze względu na RODO. Jeszcze mamy babeczki.
Możesz pokazać tą główkę.
Akcent świąteczny.
Ona się zgadza.
Co pokazać?
Tą główkę, ona się zgadza. To jest RODO.
O, i, w, i niby w tle będzie pokazane o. I teraz nikt się nie przyczepi. <laughs> Jak noszą piwko.
Skąd ty masz niemieckie babeczki?
Nic nie widać. <laughs> Jeszcze chwila niepewności. O, teraz widać. To jest, kochani, mój powrót. To jest mój powrót do korzeni. Znowu mam długie włosy. Alinka przyczepiła mi dwadzieścia kanapek tym razem. Wcześniej miałam ich, może tu chodźmy do światła. Miałam ich trzydzieści i one były takie bardzo, bardzo gęste, chociaż pod koniec już... Gdzie ty idziesz?
Nie chcę.
Już było mniej, bo właśnie zdejmowałyśmy je z czasem. A teraz mam dwadzieścia kanapek. One są świeże, więc inaczej będą wyglądały, jak je umyję i one nabiorą takiej plastyczności, bo te włosy jak, jakby wyjęte z paczki są dość sztywne. Kupiłam te włosy w takim sklepie Grzech Hair. Bardzo dobre jakościowo, dwa lata gwarancji. Oni jak dotychczas mieli tylko w Gdyni chyba hurtownię, od jakiegoś czasu mają też tutaj niedaleko w Gdańsku. Także powroty. I mamy piękny, czysty, jak to Alinka mówi, czysty blond. I pięćdziesiąt centymetrów włoski. One nie są jakoś, nie wiem, znacząco dłuższe od moich naturalnych. No ale jednak to zagęszczenie też robi robotę. Prawda? A czemu znowu przedłużałam włosy? Brakowało mi ich. Po prostu oglądałam sobie stare zdjęcia i stwierdziłam, że chciałabym, tak, chcę się znowu zabawić. Na wiosnę, na lato. I z dłuższymi włosami paradoksalnie mam jeszcze mniej roboty. I mogę nosić długie warkocze. I brakowało mi tego. Kiedyś przykrywaliśmy rogówkę kocami, tak żeby się nie zabrudziła, żeby, <laughs> żeby dłużej wyglądała pięknie, ale ten mały urwis, jak jest sam w domu, to te koce wiecznie po prostu ściągał łapami, więc jakby no to było niezasadne. No i teraz rogówka jest cały czas odkryta, co mi się zdecydowanie bardziej podoba, bo nie znoszę tych kocy i właśnie przykrywania mebli wypoczynkowych. No szczególnie, że naprawdę jest to bardzo ładny mebel. I teraz po prostu raz na jakiś czas czyszczę ten mebel albo takim płynem do tapicerek, który kupuję w Rossmannie, albo parownicą, którą też myłam ostatnio okna. I powiem wam, że ta parownica zdecydowanie bardziej sprawdza się przy czyszczeniu właśnie tego typu powierzchni niż szyb. <laughs> Co mordko? Więc przestaliśmy się schizować i to jest takie najbardziej logiczne.
Jestem ciekawa, jak jest u was, jeżeli macie zwierzęta, czy nawet nie macie, czy przykrywacie kanapy. Znowu dzięcioł <laughs> przyleciał do ogrodu. Cały czas przylatuje do nas dzięcioł. W zasadzie są takie dwa ziomki i one czasami latają razem, a czasami jeden. Nie wiem, tu chyba się w kimś zadłużył, że ciągle go tutaj <laughs> widzę. Yy, właśnie jestem ciekawa, napiszcie mi, bo tak jak jestem u różnych znajomych w domu, czy, czy u rodziny, no to zazwyczaj jednak przykrywa się te kanapy. A teraz jak właśnie mamy tego łobuza w domu, to... Znaczy teraz, no on jest z nami już od trzech lat. To mówię, no moim zdaniem to po prostu nie ma sensu i w sumie długo musiałam walczyć o to, żeby <laughs> tych kocy tutaj nie było i swoje racje, do swoich racji przekonać resztę domowników, ale wydaje mi się, że one są po prostu słuszne. No i tak jest też wygodniej, bo te koce ciągle trzeba było poprawiać. No i w ogóle jak to wygląda, no. No ale mam takie przyzwyczajenie. I tak, wiele ludzi tak robi. Nie wiem, czy pamiętacie nasze obrazki ze złotych plakatów. One wisiały w sypialni w naszym starym mieszkaniu. I tych obrazków właśnie z tej serii czarno-złotej jest więcej. I trzy mniejsze obrazki mamy teraz w sypialni, a te trzy powiesiliśmy tutaj nad kanapą w pokoju gościnnym. I moim zdaniem one tak fajnie tutaj wyglądają, tak pasują, w ogóle bardzo ociepliły to wnętrze, bo no tak cały czas jak dla mnie tutaj brakuje jeszcze takich właśnie szczegółów w niektórych pomieszczeniach. No i całkiem spoko, co myślicie? Moim zdaniem naprawdę fajnie to wygląda i komponuje się tutaj z otoczeniem. To jest taki stolik marmurowy, on jest chyba z Lectus. Ta kanapa nie pamiętam z jakiegoś sklepu, ale kupowaliśmy ją w galerii Metropolia. Też dużo osób się pyta o tą, o tę kanapę, ilekroć tutaj przy niej nagrywam. Nie pamiętam właśnie, z którego ona była sklepu meblarskiego. To jest poduszka z Homello, ta jest z Hand and Home, a dywanik po prostu na Allegro był kupiony. Także tak tutaj się prezentuje ten kącik. Cała prawda o moim życiu, czyli hałdy prania, zaległości w tej materii. Muszę wszystko poskładać, posegregować, poroznosić po szafach i też wstawić kolejne, kolejne pralki. Liczba mnoga, no ale może chociaż jedną wstawię. Chodź, Luisek. Luisek tutaj ma deficyt miłości od pani, bo pani nie było prawie cały dzień. Tak? Ojejku, mój kochany.
Także od co? Tu jeszcze mój kombinezon zimowy, który właśnie idzie do szafy z napisem zima, takim niewidzialnym. Włosy schowane. Już nie jestem niestety gwiazdą, jestem zwykłą kurką domową. <laughs> I dupka Luisa w tle. Także, a właśnie tu cała suszarka jeszcze do rozpakowania. O, tu bluzka się dosuszała. Znaczy nie dosuszała, tylko suszyła. Bo kiedy to było? Przed świętami jakoś, chyba Wielką Sobotę jeszcze robiłam taką ostatnią pralkę. Tam były rzeczy na siłownię. I nie było tego dużo, więc nie wstawiałam suszarki, tylko tak tutaj sobie rozwiesiłam. Gdyż my nie mamy tutaj zwykłej suszarki, tej takiej rozkładanej, bo to jest mój najmniej ulubiony przedmiot. <laughs> Więc go nie ma w ogóle. Jak trzeba coś wysuszyć tak bez suszarki, ja po prostu wieszam te rzeczy e, właśnie tutaj w tym pomieszczeniu gospodarczym sobie w różnych miejscach. Znaczy tu jest taki sznureczek, ale on jest dość mały. O, jeszcze zimowa piżama, także widzicie, to wszystko trzeba posegregować. Kolejna partia prania idzie do góry, a razem z nią nasza mała gwiazda. Chodź, Luisek, do góry idziemy, chodź. Słuchajcie, wydarzył się cud i od Wielkiego Piątku Luis wchodzi sam po schodach. Chodź, Luisek, chodź do góry. No chodź, nie wstydź się kamery, nie wstydź się. O Jezu! Dla osób, których psy nie wchodzą po schodach, moja euforia na pewno jest zrozumiała. On tak, wiecie, zachowawczo tutaj wchodzę tak przy ścianie, no ale najważniejsze, że wchodzi, także taki oto sukces. Ogarnęłam pranie i teraz jestem bardzo szczęśliwa. <laughs> Czuję taką lekkość. I z tej okazji, zamiast się zrelaksować, zrelaksuję się dzisiaj późno w nocy, a jutro wstaję bardzo wcześnie, więc też nie chcę zarwać tej nocy, ale muszę przygotować mm, prelekcję, taką prezentację, ponieważ jutro będę prowadzić wykład, taki kameralny wykład w strefie startup w Parku Naukowo-Technologicznym w Gdyni i on będzie dotyczył vlogowania tego, jak zacząć kanał na YouTubie, jakie są cienie i blaski wykonywania tego zawodu, już można powiedzieć, bo YouTuber już w wielu środowiskach funkcjonuje jako zawód. Także nie mogę się doczekać. Oczywiście się stresuję, bo nie przepadam za wystąpieniami publicznymi, ale zazwyczaj przyjmuję zaproszenia związane właśnie z tąże aktywnością, właśnie po to, żeby wyjść poza swoją strefę komfortu i przestać się tak panicznie bać. Poza tym ja bardzo lubię kontakt z ludźmi, lubię się dzielić wiedzą, Paraliżuje mnie sama scena, ten moment, kiedy wszystkie oczy są zwrócone na mnie. Może gdybym częściej występowała przed ludźmi, no to ten lęk byłby bardziej oswojony, a póki co przez ostatnie lata każdorazowo bardzo się stresuję. No to będzie kameralnie, to będzie z dwadzieścia, dwadzieścia kilka może osób, więc w ogóle tam jest bardzo fajny klimat. Wstęp jest bezpłatny, więc no mam nadzieję, że naprawdę będzie pozytywnie, będzie fajna wymiana energii, no i przede wszystkim, że moja wiedza okaże się dla kogoś użyteczna, bo po to właśnie tam jestem, żeby tą wiedzą, tym doświadczeniem się dzielić. I tak, ale ta radość na mojej twarzy jest właśnie taki, taką prozą życia spowodowana, czyli że ogarnęłam hałdę, po prostu hałdę prania. <laughs> Więc super. No i też bardzo cieszę się z dzisiejszej metamorfozy, bo naprawdę brakowało mi długich włosów i objętości. Dobrze się czułam też w średnich, ale wiecie, że ja lubię się zmieniać co jakiś czas, także niedawno to była grzywka, <laughs> teraz mnie naszło na, znowu na długie włosy. Więc tak, trzymajcie się kochani, widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Pa!